Bo Piotrek ma drzwi otwarte. Okna. Tam dzieci jest. Jest chyba z tatusiem.
Mateusz tak.
Macie go. Ale będzie.
Ale jak pierdolnie tutaj.
Tak będzie zaraz.
Znaczy jak uderzy się w ten, zderzy się piorun z
Wiesz.
Transformator.
transformatorem.
A tam są transformatory gdzieś?
Tu. Tu jest w lesie, w Topoli.
Aha, to będzie huk, tak?
Tu chłop, tu się tutaj podłoga, wiesz, będzie trząsła.
O, no tak to ja się boję, wiesz? O Monika, o Monika!
Widziałaś? Widziałyście?
Widziałaś?
Nie widziałaś, patrz, poszła.
Ty cholero, Monika. Co?
Duży?
Takie, no.
3, 2.
I tak tam, i taki ostrzejszy tam. Marysia, nagrywasz, tak?
Tak.
<laughs> Puści ci się.
Armagedon.
Czekaj, bo tutaj nie widać, że tam były pieruny.
Wiesz co, to jest pole po prostu i dlatego to tak wszystko ten.
I teraz jakby Niemiec przyszedł, to bym kurwa na pieszo stąd szła w tej chwili.
Jaki Niemiec? Co się ty nasłuchasz jakiś tych?
Naprawdę.
No co, Szwab chodzi?
Sikaj tu zaraz będzie.
Przestań jakieś... Ale taki w mundurze?
Ej, ty, sikaj.
Że pierdzielnięty ten transport tutaj. Ja wiem, że.